Znasz ten ból w kolanie, który wydaje się z dnia na dzień coraz gorszy? Ten, który sprawia, że dwa razy się zastanawiasz, zanim wejdziesz po schodach albo wstaniesz z krzesła po długim dniu? Nie jesteś sam. Miliony ludzi codziennie cierpią z powodu zużycia chrząstki w kolanie, wierząc, że jedynym rozwiązaniem jest życie z bólem, wydawać fortunę na drogie leki albo w najgorszym przypadku przechodzić inwazyjną operację. Ale tu jest coś niesamowitego. Większość lekarzy nie mówi, a może nie wie, że niektóre produkty spożywcze mogą naturalnie regenerować chrząstkę. Dokładnie to usłyszałeś. Medycyna konwencjonalna leczy objawy, podczas gdy natura już dała nam wszystko do odbudowy zużytej tkanki. Nie mówię o drogich suplementach ani cudownych kuracjach sprzedawanych w internecie. Mówię o zwykłych produktach spożywczych, które prawdopodobnie już masz w domu lub społeczności. Za chwilę przedstawię osiem grup produktów spożywczych, które osoby z problemami kolan powinny jeść codziennie. I wyjaśnię dokładnie, jak każdy z nich działa na poziomie komórkowym, aby odbudować Twoją chrząstkę i złagodzić ten uporczywy ból. Produkty bogate w kolagen. Zacznijmy od najbardziej podstawowego składnika chrząstki, czyli kolagenu. Kolagen jest jak cement, który trzyma Twoje stawy razem. Bez niego Twoja chrząstka zaczyna się rozpadać jak budynek z uszkodzoną konstrukcją. Ale czy wiedziałeś, że po trzydziestce Twoje ciało naturalnie zaczyna produkować mniej kolagenu? Dlatego właśnie problemy ze stawami zazwyczaj zaczynają się pojawiać w tym wieku. Twoje ciało po prostu nie jest już w stanie uzupełniać kolagenu w takim tempie, w jakim się on zużywa. Bulion kostny to praktycznie płynne złoto dla Twoich stawów. Kiedy gotujesz kości przez wiele godzin, uwalniają one kolagen oraz aminokwasy, takie jak glicyna i prolina. To podstawowe cegiełki do odbudowy chrząstki. Pomyśl o tym jak o wydobywaniu czystych elementów budulcowych, których Twoje ciało potrzebuje do odbudowy chrząstki. To tak jakbyś dawał ciału dokładnie ten materiał, którego ono desperacko szuka. Możesz przygotować bulion kostny w domu, gotując kości z kurczaka, wołowiny lub ryby przez dwanaście do dwudziestu czterech godzin z odrobiną octu, który pomaga wydobyć jeszcze więcej kolagenu. Jedna filiżanka dziennie może zdziałać cuda dla Twoich stawów. Wiele osób wyrzuca kości po ugotowaniu mięsa, nie zdając sobie sprawy, że marnuje jeden z najpotężniejszych naturalnych środków na bóle stawów. To jak wyrzucanie pieniędzy do kosza za każdym razem, gdy wyrzucasz te kości. Żelatyna i suplementy kolagenowe również dostarczają tych samych składników, ale nic nie przebije naturalnej wersji domowego bulionu. Jeśli nie masz czasu na przygotowanie bulionu z kości, żelatyna bez smaku jest praktyczną alternatywą. Dodaj ją do soków, koktajli lub deserów. dwa. Kwasy tłuszczowe omega trzy.
Teraz porozmawiajmy o tym, co po cichu niszczy twoją chrząstkę każdego dnia. Przewlekły stan zapalny. Zapalenie to jak powolny pożar, który spala twoje stawy od środka. Za każdym razem, gdy jesz przetworzoną żywność, rafinowane cukry lub tłuszcze trans, dolewasz paliwa do tego ognia. A co naturalnie i skutecznie gasi ten ogień? Kwasy tłuszczowe omega trzy, tłuste ryby takie jak łosoś, sardynka, śledź i makrela są idealnym źródłem tych przeciwzapalnych kwasów. Zawierają dwa specyficzne rodzaje omega trzy, kwas eikozapentaenowy i kwas dokozaheksaenowy, które działają bezpośrednio na szlaki zapalne w twoim organizmie. Badanie opublikowane w Journal of the American College of Nutrition wykazało, że osoby regularnie spożywające omega trzy miały znacznie niższy poziom enzymów niszczących chrząstkę. Pomyśl o tym. Zmieniając tylko to, co jesz, możesz dosłownie wyłączyć mechanizmy, które niszczą twoje stawy. Jeśli nie spożywasz regularnie ryb, tracisz jedną z najlepszych naturalnych obron przed degeneracją chrząstki. Spróbuj włączyć tłuste ryby do swojej diety przynajmniej dwa razy w tygodniu. Ale tutaj jest zaskakująca alternatywa dla tych, którzy nie lubią lub nie mogą jeść ryb. Chia, siemię lniane, orzechy włoskie i olej lniany to silne roślinne źródła kwasu omega trzy kwas alfa-linolenowy, chociaż organizm musi przekształcić ten rodzaj omega trzy w bardziej aktywne formy, nadal przynoszą one znaczące korzyści. Łyżka nasion chia dziennie może zmienić ból w odzyskaną mobilność. Dodaj do jogurtów, sałatek lub koktajli, aby bez wysiłku wzmocnić zdrowie stawów. Trzy produkty bogate w witaminę C. Trzecim kluczowym składnikiem jest witamina C. I oto dlaczego. Twoje ciało po prostu nie jest w stanie wytworzyć nowej chrząstki bez witaminy C. To jest niemożliwe z biochemicznego punktu widzenia. To tak jakby próbować zbudować dom bez cementu. Nieważne ile masz innych materiałów, konstrukcja się nie utworzy. Witamina C jest niezbędna do syntezy kolagenu, działając jako kofaktor, który umożliwia komórkom tworzenie struktury kolagenowej budującej chrząstkę. Pomarańcze, papryki, truskawki, kiwi i brokuły nie tylko są pyszne, ale dostarczają też niezbędnego składnika, dzięki któremu twój organizm wytwarza nową chrząstkę. Czerwona papryka na przykład zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza. Ta witamina nie tylko pomaga budować chrząstkę, ale także chroni już istniejącą. I to nie wszystko. Witamina C również zwalcza wolne rodniki, te niestabilne cząsteczki, które przyspieszają starzenie się i niszczenie twoich stawów, niczym rdza na metalu.
Staraj się codziennie spożywać produkty bogate w witaminę C, najlepiej na surowo, ponieważ gotowanie może zniszczyć część tej ważnej witaminy. Kolorowa sałatka z papryką, pomidorem i odrobiną cytryny już dostarcza potężną dawkę tego składnika odżywczego. Cztery. Produkty bogate w siarkę. Czy wiedziałeś, że siarka jest kluczowa dla tworzenia chrząstki? To minerał często ignorowany, a bardzo ważny dla zdrowia stawów. Siarka jest kluczowym składnikiem siarczanu chondroityny i glukozaminy, dwóch substancji, które twój organizm wykorzystuje do produkcji i utrzymania zdrowej chrząstki. Bez wystarczającej ilości siarki twoje stawy dosłownie wysychają. Czosnek, cebula, por, szczypiorek i kapusta są bogate w związki siarki, które pomagają twojemu organizmowi regenerować chrząstkę i produkować płyn maziowy, czyli ten naturalny olej, który smaruje twoje stawy. Czosnek w szczególności zawiera związek zwany alicyną, który ma silne właściwości przeciwzapalne. Oprócz wysokiej zawartości siarki, spożywanie jednego ząbka czosnku dziennie może znacząco obniżyć wskaźniki stanu zapalnego w organizmie. Czosnek. Bez odpowiedniego smarowania twoje stawy są jak zardzewiałe tryby, które skrzypią i powodują ból przy każdym ruchu. Dlatego osoby z problemami stawowymi często opisują uczucie piasku w kolanie. To dosłownie brak odpowiedniego smarowania. Dodanie tych produktów do codziennej diety to jak kąpiel olejowa dla twoich stawów. Praktyczna wskazówka. Dodawaj cebulę i czosnek do praktycznie każdego słonego posiłku, aby niemal niezauważalnie na co dzień wzmocnić zdrowie stawów. pięć. Rośliny strączkowe i pełnoziarniste zboża. Teraz porozmawiajmy o roślinach strączkowych i pełnoziarnistych zbożach, czyli grupie produktów często pomijanej, jeśli chodzi o zdrowie stawów. Soczewica, fasola, ciecierzyca, owies i komosa ryżowa to prawdziwe skarbnice błonnika i mikroskładników, które pomagają Twojemu organizmowi naprawiać tkankę chrzęstną. Są one również bogate w cynk, minerał, który rzadko kojarzy się ze zdrowiem stawów, a który jest absolutnie kluczowy dla regeneracji chrząstki. Cynk aktywuje enzymy odpowiedzialne za syntezę kolagenu i proteoglikanów, czyli podstawowych składników macierzy chrząstki. Badanie w Journal of Orthopedic Research wykazało, że odpowiedni poziom cynku może zapobiegać degradacji chrząstki w modelach eksperymentalnych. To jak mieć nadzorcę na budowie, pilnującego, by wszystko było wykonane poprawnie. Rośliny strączkowe i pełnoziarniste zboża dostarczają wysokiej jakości białka roślinnego, bez nadmiaru tłuszczów nasyconych, które mogą nasilać stany zapalne. Na przykład filiżanka soczewicy dostarcza prawie osiemnaście gramów białka, niezbędnego do odbudowy tkanek. Codziennie dodawaj do diety porcję strączków lub pełnoziarnistych zbóż.
Praktyczna wskazówka. Namocz rośliny strączkowe na noc, aby zmniejszyć ilość substancji antyodżywczych i ułatwić trawienie. Większość osób z bólem kolana regularnie przyjmuje chemiczne środki przeciwzapalne, nie zdając sobie sprawy, że natura stworzyła własne wersje bez skutków ubocznych, takie jak kurkuma i imbir. Kurkuma i imbir. Kurkuma zawiera kurkuminę, związek, który nie tylko zwalcza stany zapalne, ale także aktywnie wspiera gojenie się chrząstki. Kurkumina hamuje w szczególności enzymy, które rozkładają kolagen i proteoglikany w chrząstce. Badanie z Journal of Alternative and Complementary Medicine wykazało, że pacjenci z chorobą zwyrodnieniową stawów po sześciu tygodniach kurkuminy odczuli podobne zmniejszenie bólu jak przy ibuprofenie, ale bez skutków ubocznych ze strony przewodu pokarmowego. Imbir natomiast zawiera gingerole i shogaole, które blokują szlaki zapalne i poprawiają krążenie krwi w stawach, zapewniając, że wszystkie składniki odżywcze, które spożywasz, rzeczywiście docierają tam, gdzie są potrzebne. To różnica między wysłaniem materiałów budowlanych a upewnieniem się, że rzeczywiście dotrą one na plac budowy. Aby zmaksymalizować korzyści, spożywaj kurkumę z odrobiną czarnego pieprzu i zdrowym tłuszczem, na przykład oliwą z oliwek, ponieważ to drastycznie zwiększa wchłanianie kurkuminy. Pasta z kurkumy, pieprzu i oliwy z oliwek pasuje do wielu potraw. Imbir można spożywać świeży, w proszku lub jako herbatę. Filiżanka herbaty imbirowej rano może być pierwszym krokiem do dnia z mniejszym bólem stawów. Siedem produktów bogatych w wapń. Twoje kości są fundamentem, który podtrzymuje twoją chrząstkę. Jeśli fundament jest słaby, cały system zaczyna zawodzić, bez względu na to, jak dobra jest chrząstka. Produkty mleczne i pokarmy bogate w wapń, takie jak mleko, ser i jogurt, wzmacniają tę podstawową strukturę kostną. Obraso Ruberti wapń dba o kości i jest niezbędny do prawidłowego działania chondrocytów, które odpowiadają za produkcję i utrzymanie chrząstki. Jeśli masz nietolerancję laktozy lub wybierasz roślinne alternatywy, sardynki z ośćmi, tofu, migdały, tahini oraz ciemnozielone warzywa liściaste, na przykład jarmuż i szpinak, to także świetne źródła wapnia. Ale tutaj jest sekret, który niewielu zna. Musisz połączyć wapń z witaminą D, aby zmaksymalizować wchłanianie tego minerału. To jak mieć klucz i zamek. Jedno nie działa dobrze bez drugiego. Skóra wytwarza witaminę D pod wpływem słońca. Jednak wiele osób, zwłaszcza w miejscach z małą ilością słońca lub zimą, cierpi na jej niedobór. Żółtka jaj, tłuste ryby i grzyby wystawione na działanie promieni ultrafioletowe są źródłami witaminy D w diecie. Codzienne łączenie produktów bogatych w wapń ze źródłem witaminy D może zdziałać cuda dla zdrowia Twoich kości, a co za tym idzie, także stawów.
osiem. Czerwone owoce. Na koniec nie możemy zapomnieć o małych, kolorowych klejnotach natury, czyli czerwonych owocach. Borówki, maliny, jeżyny, czereśnie i truskawki są prawdziwymi bombami specyficznych przeciwutleniaczy, zwanych antocyjaninami, które chronią twoją chrząstkę przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. Badanie opublikowane w czasopiśmie Osteoarthritis and Cartilage wykazało, że regularne spożywanie antocyjanin wiązało się z mniejszą degradacją chrząstki i mniejszym stanem zapalnym stawów. To tak, jakby mieć mikroskopijny oddział ochronny, pracujący dwadzieścia cztery godziny na dobę, aby chronić twoje stawy. Wiśnie w szczególności zawierają związki, które blokują te same enzymy zapalne, co leki takie jak ibuprofen, ale bez skutków ubocznych. Badania Uniwersytetu Kalifornijskiego wykazały, że regularne jedzenie wiśni obniżało markery zapalne w dwa tygodnie. Pomyśl o nich jak o ochronnej tarczy dla swoich stawów, zapobiegającej uszkodzeniom, zanim jeszcze się pojawią. Dodaj czerwone owoce do jogurtu, śniadania, smoothie lub deseru, by naturalnie wzmocnić ochronę stawów. I tak dochodzimy do końca tej listy. Ale muszę Ci coś powiedzieć. Wiesz, co sprawia, że ta informacja jest tak potężna? Chodzi o to, że w przeciwieństwie do leków, które tylko tymczasowo maskują objawy, te produkty spożywcze zajmują się podstawowymi przyczynami zużycia chrząstki. Dostarczają niezbędnych materiałów budulcowych, zmniejszają stan zapalny powodujący niszczenie chrząstki i chronią istniejącą tkankę przed przyszłymi uszkodzeniami. Jakby tego było mało, te produkty spożywcze mają również zdolność poprawy krążenia w stawach i optymalizują produkcję płynu maziowego dla lepszego smarowania. I co najlepsze, nie potrzebujesz skomplikowanej ani drogiej diety. Nie musisz kupować egzotycznych, importowanych suplementów, ani stosować ekstremalnych reżimów żywieniowych. Wszystko, czego potrzebujesz, jest dostępne w najbliższym supermarkecie. Większość ludzi szuka skomplikowanych rozwiązań problemów z chrząstką, wydając fortunę na zabiegi i suplementy, podczas gdy odpowiedź dosłownie znajduje się na talerzu przed tobą. To różnica między niepotrzebnym cierpieniem a odzyskaniem mobilności w naturalny sposób. Trzeba pamiętać, że w odróżnieniu od środków przeciwbólowych działających szybko, naturalna regeneracja chrząstki jest procesem wymagającym czasu. Nie zbudujesz domu w jeden dzień, prawda? Podobnie, odbudowa chrząstki wymaga konsekwencji i cierpliwości. Pamiętaj, twoja chrząstka nie zużyła się z dnia na dzień, więc jej odbudowa również nie nastąpi natychmiast. Każdy posiłek zgodny z tymi zasadami to krok w stronę powrotu do zdrowia.
Następnym razem, gdy poczujesz ten znajomy ból w kolanie, pamiętaj, że twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, o ile dostarczysz mu odpowiednie narzędzia. Osiem tych grup produktów spożywczych to twoje narzędzia. Używaj ich codziennie i obserwuj, jak twoja chrząstka zaczyna się odbudowywać. Stopniowo zmniejszając ból i przywracając mobilność, którą myślałeś, że straciłeś na zawsze. Większość ludzi akceptuje, że ból stawów jest nieuniknioną częścią starzenia się. Ale teraz wiesz, że nie musi tak być. Twój następny obiad lub kolacja może być początkiem drogi do odzyskania zdrowia twoich kolan. Podobają Ci się te naturalne porady zdrowotne, które naprawdę działają? Zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.